Tak jak wiecie, Frank jest ostatnio bardzo dobrą postacią i mnóstwo osób wbiło naprawdę wysoką liczbę pucharków na tym Franku. No i dzisiaj sprawdzimy, czy rzeczywiście to jest prawda. Oficjalnie kupię to hyperładowanie, które podobno jest no aktualnie najlepszym hyperładowaniem w grze, które będzie mnie kosztować pięć tysięcy monet. No i dodatkowo zagramy na trzech różnych trybach. Pierwsza runda będzie zagrana na starciu solo. Mapa aktualnie jest bardzo dobra na tego Franka. Później zagramy na zadymie. Tak jak widzicie, mapa też nie jest najgorsza jak na Franka. No i na sam koniec tego odcinka chyba najlepsza mapa na tą postać. No i to będzie ta mapa, która w końcu zadecyduje, czy ta postać jest tak łatwa do wbicia z perspektywy gracza, który nie jest za bardzo ogarnięty na tym zadymiarzu, ponieważ wiadomo, że proplayerzy praktycznie na każdej postaci są dobrzy i na każdej postaci są w stanie wbić po tysiąc pięćset pucharków, ale pytanie jest, czy taki zwykły gracz jak ja będzie w stanie to zrobić. Naprawdę ten odcinek jest niewiarygodny, co się tutaj dzieje. Więc moi drodzy, przechodzimy do kupna tego oto hyperładowania. Jest ono naprawdę bardzo drogie, ale wszystko się robi dla odcinka, wiadomo jak to jest, więc kupuję je. trzy, dwa, jeden i jak widzicie, właśnie zakupiłem najlepsze hyperładowanie w grze według community Brawl Starsa, według graczy Brawl Starsa. No i okej, zrobimy sobie screenshota i lecimy od razu do rundy bez żadnego przedłużania. Ała, to trochę zabolało, jak spadły mi monety na koncie, ale trudno się mówi, mamy te hyperładowanie i to jest najważniejsza rzecz. Teraz rzeczywiście przechodzimy do testu. Jak widzicie, mam kompletnie go wymaksowanego. Mam wszystko tutaj wykupione, więc teraz nie ma wymówek, że to przez słaby gadżet, słaby star power czy coś w tym stylu. Nie, wszystko jest idealnie kupione, przygotowane i teraz testujemy tego zadymiarza. Pierwszy tryb to jest rzeczywiście starcie solo. Zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Jestem bardzo ciekawy, ok. Mamy od razu tutaj dużą ilość przeciwników. Tutaj mamy jakiegoś bula i co się tutaj dzieje? Jak się ten odcinek zaczyna? Co ja mam tutaj zrobić? Ok, przegraliśmy, dobra, wiecie co? Chyba muszę powtórzyć tę rundę. No niestety pierwsza runda nie poszła najlepiej, tak? Ale to może przez mój jakiś głupi błąd, więc przechodzimy do pierwszej tak w zasadzie rundy oficjalnej w dzisiejszym odcinku i zobaczymy, jak nam na niej pójdzie. Ok, mamy jakiegoś baza i od razu go bierzemy i czy to się sprawdza? Nie wierzę w to. Co się tutaj dzieje? Co się tutaj dzieje? Nie, jakiś kit. Nie wierzę w to. Co się dzieje? Co się dzieje? Co jest wymilinowane? Co tu się dzieje?
Co to się stanęło?
Ej, co? Co się tu stało? Ej, naprawdę, ej, nie spodziewałem się w życiu, że to się wydarzy. W sensie, jakby jakie były szanse na przeżycie tej sytuacji? Chyba żadne. Ej, naprawdę. Co się dzieje? Czemu nie mogę tego kita trafić? Ej, naprawdę mnie to wkurza teraz, ponieważ naprawdę zmarnowałem tutaj sporo rzeczy, ale okej, idziemy na niego, może on się tutaj pojawi. Nie chcę używać jeszcze rzeczywiście Hypercharge'a, ponieważ nie mam ulta do tego Franka, ale no zobaczymy, jak się ta gra dalej potoczy. Okej, ten kit chyba się tam kampi, więc ja go sobie zostawię na chwilę obecną, ale przejdziemy sobie tutaj i może będę miał okazję go zaatakować i tak, okej, zadałem mu obrażenia, nawet całkiem sporo, zadaję aż trzy tysiące siedemset obrażeń, to jest naprawdę, no miazga, jakby jaki zadymiarz ma osiemnaście tysięcy H P i zadaje jeszcze cztery tysiące obrażeń. Okej, już nie ma kita, tak jak widzicie, więc mamy jeden problem z głowy, ale chcę tutaj coś zrobić, więc ja wyjdę na tego Daryla i nie wiem, czy to była najlepsza moja decyzja w dzisiejszym odcinku, ale mamy ulta, więc mógłbym rzeczywiście go teraz wytestować, więc okej, klikam go i uwaga, czy to zadziała? Tak, nie wierzę w to, co się tutaj dzieje, co się tutaj dzieje? Ej, naprawdę muszę się teraz skupić, ponieważ inaczej będzie no słabo. Okej, nie wiem na kogo rzucić tego hypercharge'a, może na tego doga, w sensie nie mam hypercharge'a, ale mamy ulta, no i w bardzo łatwy sposób udało mi się wyeliminować tego doga i został mi dosłownie tylko Edgar. Ej, naprawdę, jeśli ta postać jest aż tak dobra, to kto wie, może wbije nawet tą trzydziestą rangę na tej postaci. Ej, naprawdę okej, no pierwsza runda w dzisiejszym filmie udana, pierwsze miejsce bez żadnego problemu i jeszcze nie gram na najmniejszych pucharkach, ponieważ mam aż tutaj jak widzicie sześćset osiemdziesiąt. Dobra, przechodzimy do drugiej rundy i teraz zobaczymy, co się wydarzy podczas drugiej rundy. Druga runda jest na zadymie. Jak widzicie, w drużynie przeciwnej też mają Franka. Kurczę, to jest naprawdę słaba informacja, ale my chyba mamy lepszego Franka, co? Co o tym sądzicie? Okej, używam od razu gadżet i okej, już go nie mam, czyli udało mi się wyeliminować mojego największego przeciwnika, ale co jest? Jakiś Mortis nas zaatakował, wybij tą piłkę, nie wierzę w tą Sandy, co to jest za Sandy z chipsów, nie wierzę. Ej, dobra, ten Mortis też tutaj nie jest najlepszy, no więc na szczęście, no mamy szczęście, tak? Ale nie wiem, czemu on podaje do Sandy, ja już bym w życiu do niej nie podał, ale okej. Przechodzimy rzeczywiście do dalszej rozgrywki, co się tu dzieje? Okej, udało nam się, nie, nie udało nam się, o co tutaj chodzi? Ej, to jest jakiś skam chyba, naprawdę, ale okej, wyeliminowaliśmy tego Mortisa, co było naprawdę ważną częścią i mamy ulta, jednak nie mamy, ale okej. Rzucam rzeczywiście teraz swojego ulta i uwaga, co się wydarzy. Nie wierzę, co się dzieje? Co tu się stanęło? Ej, już mieliśmy to wygrać, ale niestety się nie udało, ale może to Sandy strzeli i uwaga, czy się jej uda? Tak, udało się na szczęście. No i teraz, moi drodzy, no tak w zasadzie wystarczy strzelić jednego gola i mamy wygraną grę, więc naprawdę mamy wysokie szanse na to, żeby coś się tutaj udało zrobić i rzucam Hypercharge i co się dzieje? Nie, zepsułem to, ale okej, nie ma już Franka, teraz trzeba wyeliminować Maxa, więc naprawdę idzie nam nie najgorzej, w sensie mamy już jednego gola, okej, to nie jest najgorszy wynik, ale czemu? Co się tam dzieje? Nie wierzę w to, czemu to się dzieje teraz w tej chwili? Mamy jeden do jednego, czyli naprawdę ta runda nie potoczy się tak aż łatwo, bym powiedział, ale spróbujemy. Nie, no czemu? Co się tu dzieje w ogóle? Ej, naprawdę mnie to teraz wkurzyło, ale teraz przechodzimy do wygrania tego. Ej, nie, czy ta Sandy to wykeruje? Chyba tak. Chyba się uda. Tak, udało się, czyli wygraliśmy kolejną grę. Czyli dwie gry pod rząd wygraliśmy i teraz przechodzimy do tej decydującej gry, do tej ostatniej gry w dzisiejszym filmie, która zdecyduje, czy Frank jest łatwą trzydziestą rangą, czy ta postać rzeczywiście no, jest aż tak łatwa do grania dla zwykłego gracza, który może nie ma jakichś najlepszych umiejętności. Ok, przechodzimy na zbiory klejnotów, klikam, żeby zagrać tą grę, no i przechodzimy do rozgrywki. Jestem bardzo ciekawy, co się teraz wydarzy, czy rzeczywiście ta postać jest aż tak dobra, czy nie. I okej, od razu widzę, że mamy jakiegoś Franka w drużynie przeciwnej, ale nie wiem, może damy radę, może nie, nie wiem, zobaczymy. Mamy same postacie na blisko i gościu jeszcze się kręci, weź się nie kręć na mnie. Czemu on mi daje łapkę w dół, to było naprawdę niemiłe, ale okej, może nie będę ra- od razu wykorzystywał gadżetu, ale już nie mam Mortisa, więc to jest naprawdę no, dobry znak. I będziemy chyba teraz tutaj czekać po prostu, aż ci ludzie sobie tutaj poprzychodzą i będziemy ich po kolei eliminować. Ej, dobra, jeśli tą grę znowu wygramy, to będzie nieźle, ale nie wiem, o co chodzi z tym Fangiem i co jest, zrobiłem double killa. Ej, to naprawdę ładnie wyglądało. Ej, czy ci ludzie się poddali? Nie wierzę, co się tutaj dzieje? Ej, w życiu takiej sytuacji nie miałem. Dosłownie gram po prostu Frankiem i ludzie się poddali od samego początku. No nie od samego początku, ale praktycznie od rozpoczęcia gry. Ej, co się tutaj dzieje? Ej, nigdy nie miałem takiej sytuacji, że ludzie po prostu się poddali, patrząc tylko na to, że mam Franka. Ej, to naprawdę jest chore. Co się dzieje w tej grze? Nigdy w życiu bym nie myślał, że takie coś by się wydarzyło, więc to naprawdę, no to jest, ej, nie chce mi się po prostu w to wierzyć, co się dzieje w tej grze. I okej, on niestety mnie wziął i kurczę, muszę teraz uważać, ej, jednak tak kolorowo nie będzie, co się tutaj dzieje, uwaga, czy to wygramy? Tak, ej, wciąż udało mi się ich wyeliminować, to naprawdę, no po prostu szkoda gadać, co się dzieje w tej e, grze. No tak jak widzicie, Frank jest łatwą trzydziestą, może nawet i trzydziestą piątą rangą w tej grze i nawet taki zwykły gracz jak ja jest w stanie rzeczywiście wygrać trzy gry pod rząd na trzech różnych trybach z randomami właśnie na trójkach i na solo. Naprawdę ten odcinek jest niewiarygodny, co się tutaj dzieje. Ta postać powinna być zbanowana, ponieważ po prostu to jest nie fair, że dosłownie wystarczy grać Frankiem i wygrywacie każdą grę, nieważne czy jesteście dobrzy czy nie. Okej, no moi drodzy, to tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się film podobał. No widzimy się w kolejnym odcinku. Elo.